Witamy w Car Hi-Fi przy następnym projekcie. Jak obiecałem, tak już spełniam tą obietnicę. <laughs> Pokazujemy następne samochody, które u nas się robi. Mamy ID Buzza. ID Buzz już był robiony u nas w firmie. Robiliśmy panu taki prosty system ze wzmacniaczem i same głośniki montowaliśmy. Tutaj mieliśmy klienta, który jakby miał wymagania, jeśli chodzi o jakość, ale mamy też małą kabinę w środku, więc jest to dwumiejscowe auto z jakby z paką, zaraz otworzę to i pokażę. I tu musieliśmy pójść na kompromis. I kompromis wygląda następująco. Wszystkie komponenty, które zastosowaliśmy, to są komponenty z fabryki Audiotech Fischer, naszej zaprzyjaźnionej fabryki. Kamerka na razie na bok. Może zacznę od tego, co mieliśmy. Na początku ten samochód wychodzi w podstawowej wersji. Mamy tylko i wyłącznie takie szesnasteczki, takie głośniczki. I te dwa głośniki w drzwiach, one nagłaśniały całe to auto. Wiadomo, kabina nie jest duża, ale to ani wysokich tonów nie ma, ani jakiejś tam średnicy, która po prostu jest fajna, czytelna i robi nam gdzieś tam przestrzeń. Więc ta wersja tego samochodu nie posiadała w ogóle systemu, można powiedzieć, miała tylko jedne głośniczki, jeden rodzaj głośnika. Dlaczego kompromis? Dlatego, że jak tutaj widzicie, mamy trzy marki. Jest to Match, jest to Helix, jest to Brax. I to jest z naszej fabryki, o której wspomniałem, Audiotech Fischer. Kompromis polegał na tym, że po prostu mamy małą kabinę i chcieliśmy po prostu maksymalnie wykorzystać jakość dźwięku, ale po prostu nie wiadomo, u nas to jakby jak jest wymagający klient, to można ten budżet nadmuchać bardzo wysoko, bo komponenty coraz wyższej jakości niosą też ze sobą ich wartość i cenę. A tu zastosowaliśmy, zacznę może od najwyższej półki, czyli mamy głośniki Braxa, to jest szerokopasmowy głośnik GL2 i to jest bardzo ciekawy głośnik. Jest to głośnik, który gra nam od 400 Hz, posiada do samej góry, czyli zastępuje nam i głośniki średniotonowe i wysokotonowe. Możemy po prostu wyciągnąć z niego średnie tony i gra nam pięknie górą i jest to głośnik, który zastępuje nam właśnie i wysokie, i średnie tony. I zamontowaliśmy tutaj, Daniel pokaże w przebitkach, zamontowaliśmy to na desce rozdzielczej. W miejscach, gdzie było w ID Buzzie przeznaczone na wysokie tony, my zeskanowaliśmy miejsce montażowe tego głośnika, wydrukowaliśmy mocowanie i kosz, w którym znajduje się ten głośnik i w ten sposób zamontowaliśmy GL2. Fajnie to wygląda, generalnie głośnik nie jest duży, bo to jest 50 mm, Jest to membrana aluminiowa i fajną ciekawostką to jest dla ludzi wtajemniczonych, jeśli chodzi o car audio, to kosz i membranę projektował Colt Miller. To jest doktor Colt Miller. Jest to słynny konstruktor, twórca jakby flagowych głośników na rynku i w car audio, i w domówce, więc Fisher, po prostu Audiotech Fischer dał po prostu, żeby zaprojektował ktoś konkretny, ktoś z niesamowitą wiedzą, zaprojektował konstrukcję tego głośnika, więc tu mamy naprawdę już górną półkę. Kolejnym elementem tej naszej układanki jest woofer, to jest najwyższa seria Pure. Jest to R, głośnik też jakby najwyższa seria z tej serii Pure. Kosz aluminiowy odlewany, jest to kawał solidnego głośnika. Jest tu papierowa membrana, gumowe zawieszenie, no jakby gumowe zawieszenie tak jakby jest w większości tych głośników naszych, ale po prostu ta konstrukcja głośnika jest już naprawdę petarda, tak? I jest nastawiony na maksymalną jakość w tych takich właśnie, jeśli chodzi o heliksy. I to ten głośnik, no właśnie, to jest moja koncepcja, żeby sparować go właśnie z Braxem GL2. Więc mamy fajny woofer, mamy bardzo dużej, wysokiej jakości głośnik średniotonowy, wysokotonowy, subwoofer i wzmacniacz. Wzmacniacz jest to ośmiokanałówka. I to jest to ośmiokanałówka jakby starszej konstrukcji, to jest PP86 DSP, ale to jest wzmacniacz, który no wielu, wielu naszych montażystów jakby chwali za jego klasę. Ciepło, tak? Nie jest taki, jakby cyfrowe wzmacniacze niosą ze sobą też taką troszeczkę jakby gubią te ciepło, tak? Tą naturalność, a tu to po prostu mamy wzmacniacz, który gra troszeczkę cieplej, łagodniej, przyjemniej, tak? To jest dobre słowo. Więc po prostu zdecydowałem się zastosować właśnie ten wzmacniacz. Taka moja była koncepcja, żeby po prostu do tego zestawu Braxa i właśnie i Helixa, woofera Helixa dać ten wzmacniacz. I to jest subwoofer, który jest wpinany do tego wzmacniacza i to jest tego wzmacniacza 8 końcówek idzie nam na 4 cewki tego głośnika. To jest match PP8EQ. Fajny subwoofer. Wiadomo, nie potrzebujemy w małej kabinie jakiegoś wielkiego subwoofera, ale mój zamysł był taki, że po prostu zmieściło nam się ten głośnik niskotonowy, zmieścił nam się zabudową całą pod fotel, pod siedzisko jakby pasażera i żeby nam się fajnie skleił z resztą, więc tutaj dostosowaliśmy i zamontowaliśmy wzmacniacz i subwoofer jakby w miejscu pod fotelem pasażera, pod kanapą, reszta wiadomo w fabrycznych miejscach i średniaki.
Ja w tej chwili system ten będę stroił, <laughs> ale już tu takie preustawienia zrobiłem. No generalnie myślę, że coś jeszcze dogramy w trakcie strojenia, przeanalizujemy po prostu, jak to pasmo przenoszenia wygląda, jeśli chodzi o średniotonowy głośnik ten, średnio wysokotonowy, czyli szerokopasmowiec. No zobaczymy. No generalnie system, który, samochód, który, systemu, który się składał właśnie tylko i wyłącznie z dwóch takich głośników, otrzymuje od nas właśnie w tym momencie bardzo ciekawe zestawienie i sam naprawdę już się nie mogę doczekać, aż to po prostu będę wystroję, bo to jest naprawdę dla nas też taka gratka, że są klienci, którzy po prostu mają konkretne wymagania, tak, i chcą mieć jakość, ale też nie jakimś przerysowanym mocno budżecie, więc tutaj poszliśmy na taki w cudzysłowie kompromis, że zastosowane komponenty powinny nam właśnie jakby dać całkowity efekt taki wow, tak? Więc stawiam tutaj właśnie na delikatne, ciepłe brzmienia i pod tym kątem będę po prostu tutaj to próbował wystroić. Zapraszam do obejrzenia naszych tutaj przebitek z całego materiału, z całego montażu. Oczywiście zostały wytłumione drzwi w tym samochodzie matami Comfort Mat. Zostało zamontowany również zestaw rejestratora Thinkware z LTE. To jest też nasz hit sprzedaży. W 2 dni 4 samochody udało nam się zrobić, w sensie takim, że klienci po prostu jak jest ten produkt, to po prostu w tej chwili korzystają, więc jeśli chodzi o rejestratory przód, tył z możliwością podglądu, to też jakby zrobimy oddzielny materiał. Już tutaj rozmawialiśmy sobie wspólnie, że warto coś nakręcić na ten temat, więc pokażemy również w oddzielnym materiale temat tych rejestratorów i aut, których już to wykonali te montaże. Także zapraszamy do kolejnych materiałów. Tu po prostu jakby zaczynam stroić, a podejrzewam, że jeszcze tutaj uda nam się coś tam zgrać w trakcie strojenia, więc zapraszamy po prostu do kolejnych jakichś naszych aut, które niebawem będą pokazywane na naszym kanale YouTube. Zapraszamy, pozdrawiam.